Witam, witam. Teraz w Chicago dużo się dzieje, w Ameryce dużo jest aresztowań, dużo jest, kurczę, w ogóle dziwnych spraw. Dlatego chcę Wam to przedstawić tutaj z Ameryki, jak to wygląda. I myślę, że to się mi uda. <laughs> Coś mniej więcej zobaczycie, co się dzieje. Jeżeli Wam się taki content podoba, dajcie znać, napiszcie komentarz, dajcie subskrypcję. No i będziemy na bieżąco.
Amerykańskich samolotów z deportowanymi migrantami, jednak administracja Trumpa zagroziła wprowadzeniem szeroko zakrojonych działań odwetowych, takich jak podwyższone cła, sankcje wizowe, wzmocnione kontrole celne i kary finansowe. Kilka godzin później Kolumbia zgodziła się przyjąć te loty, ale prezydent Kolumbii zapowiedział wprowadzenie wyższych ceł na import z U S A. W oświadczeniu na platformie X rząd kolumbijski poinformował, że prezydent Gustavo Petro wyśle samolot prezydencki, aby zapewnić godny powrót swoich obywateli. W międzyczasie w Nowym Jorku rosną obawy, że agenci I C E mogą przeprowadzać naloty na szkoły w celu zatrzymania nieudokumentowanych imigrantów. Jest to część niedawnego zarządzenia prezydenta Trumpa, które zezwala federalnym funkcjonariuszom na dokonywanie aresztowań w wrażliwych miejscach, takich jak szkoły i kościoły. Departament Edukacji miasta Nowy Jork wydał memorandum przypominające szkołom o procedurach w przypadku wizyty I C E. Polityka nakazuje, aby szkoły nie zezwalały na dostęp funkcjonariuszom federalnym bez lokalnej zgody, a w przypadku przedstawienia nakazu szkoły są zobowiązane do skontaktowania się z działem prawnym. Wiceprezydent J D Vance bronił tej polityki, mówiąc, że konieczne jest zatrzymywanie osób skazanych za przestępstwa z użyciem przemocy w celu ochrony bezpieczeństwa publicznego. Jednocześnie międzynarodowa społeczność sygnalizuje swój sprzeciw wobec polityki imigracyjnej Trumpa. Samoloty deportacyjne zostały odrzucone w Kolumbii, co wywołało dalsze napięcia. Prezydent Trump zagroził wprowadzeniem dwudziestu pięciu procent taryfy celnej i anulowaniem wiz kolumbijskich, co skłoniło Kolumbię do zgody na przyjęcie lotów. Ale w odpowiedzi prezydent Kolumbii wprowadził własne cła na towary z U S A. W wywiadzie senator Lindsey Graham stwierdził, że masowa deportacja jedenastu milionów osób jest nierealistyczna z powodu ograniczonego budżetu. Wskazał, że aby zrealizować te plany, I potrzebuje więcej zasobów, w tym zwiększenia liczby agentów, zakończenia budowy muru granicznego, ulepszeń technologicznych oraz zwiększenia liczby miejsc w ośrodkach detencyjnych z czterdziestu jeden tysięcy do stu pięćdziesięciu tysięcy. Sytuacja pozostaje dynamiczna, a napięcia między U S A a Kolumbią oraz obawy społeczności imigrantów wciąż narastają.
Federalnych agencji skoncentrowali się na Chicago. Nowe nagranie pokazuje agentów I C E i innych federalnych służb pukających do drzwi i dokonujących aresztowań. I C E potwierdziło, że wraz z wieloma partnerami federalnymi rozpoczęli zintensyfikowane, ukierunkowane operacje w Chicago w celu egzekwowania prawa imigracyjnego U S A. Jeśli przebywasz w kraju nielegalnie, to nie jest w porządku. Nie jest w porządku łamać prawa tego kraju. Przedstawiciel administracji Tom Homan w programie A B C This Week przyznał, że mogą zdarzyć się aresztowania osób bez przeszłości kryminalnej, szczególnie w miastach sanktuariów. Miasta sanktuaria uniemożliwiają nam dostęp do więzień, co zmusza I C E do aresztowań przestępców w społecznościach, zamiast w bezpiecznym środowisku więzienia, gdzie zarówno funkcjonariusze, jak i osoby zatrzymane są bezpieczne. Miasta te uwalniają przestępców z powrotem do społeczności. Nowe zdjęcia opublikowane przez D E pokazują Homana oraz pełniącego obowiązki zastępcy prokuratora generalnego Emila Bove wraz z federalnymi agentami w Chicago. I C E informuje, że współpracuje z F B I, A T F, Strażą Graniczną i amerykańską Służbą Marszałkowską. Burmistrz Chicago Brandon Johnson wydał oświadczenie, w którym zaznaczył, że policja w Chicago nie była zaangażowana w te działania imigracyjne, zgodnie z miejskim kodeksem. Gubernator Illinois, J B Pritzker, w C N N powiedział, że przestępcy skazani za przemoc, którzy są nieudokumentowani, powinni zostać deportowani. Wyraził jednak obawę, że prezydent Trump rozszerzy zakres działań na masowe deportacje, co dotknie osoby praworządne posiadające pracę i rodziny w U S A od dekady lub dwóch. Są to nasi sąsiedzi i przyjaciele. Dlaczego ich ścigamy? Senatorowie Illinois, Dick Durbin i Tammy Duckworth wydali wspólne oświadczenie, w którym wyrazili wsparcie dla społeczności imigrantów w Chicago i w całym kraju. Podkreślili, że ich biura i pracownicy są gotowi pomóc osobom niesłusznie uwikłanym w te działania. Operacje I C E miały miejsce w wielu miastach, w tym w Miami, Colorado i Los Angeles, gdzie zatrzymano dziewięćset pięćdziesiąt sześć osób. Była to największa liczba aresztowań w jeden dzień przez administrację Trumpa. To podniosło łączną liczbę aresztowań od inauguracji do ponad dwa tysiące sześćset. Reporter N B C News Shaquille Brewster relacjonował z Chicago, które znalazło się w centrum tych działań. W Chicago działało dziesięć zespołów po dziesięciu agentów, które pracowały w mieście i na przedmieściach, realizując listę poszukiwanych przestępców. Podkreślono, że operacje nie unikały tak zwanych aresztowań ubocznych. Osoby spotkane przypadkowo podczas działań, a przebywające w kraju nielegalnie, również były zatrzymywane i poddawane deportacji. Warsztaty edukacyjne dla imigrantów, organizowane przez grupy wsparcia i liderów miejskich, miały na celu edukowanie społeczności na temat ich praw.
Podczas spotkań uczono, że mają prawo do milczenia oraz wyjaśniano różnice między nakazami podpisanymi przez sędziego, które wymagają otwarcia drzwi przed I C E, a innymi dokumentami. Te działania mają na celu zwiększenie świadomości imigrantów na temat ich praw w kontaktach z agentami federalnymi. Realizuje swoją kampanijną obietnicę walki z nielegalną imigracją. Agenci I C E przeprowadzają operacje w całym kraju, ścigając prawie jeden i pół miliona osób wyznaczonych do deportacji. W wyniku tych działań w Chicago niegdyś tętniące życiem dzielnice zamieniają się w opustoszałe miasta duchów. Administracja Trumpa stawia na zdecydowane działania. Zatrzymano już ponad tysiąc trzysta osób, z których większość to przestępcy. Operacje I C E są przeprowadzane również w miastach sanktuariów, a agenci federalni intensyfikują działania mimo oporu lokalnych władz i mieszkańców. Ulice latynoskich dzielnic w Chicago, takich jak Pilsen, świecą pustkami z obawy przed nalotami I C E. Jednym z przykładów jest rodzinna restauracja w Pilsen, prowadzona przez imigrantów z Meksyku, która zmaga się z obawami o przyszłość. Właściciele, którzy ciężko pracowali na swój amerykański sen, teraz żyją w niepewności. Chociaż władze federalne twierdzą, że skupiają się na przestępcach, w wielu przypadkach zatrzymani wyrażają obawy o los osób przestrzegających prawa, które mogą zostać niesprawiedliwie deportowane. W latynoskich dzielnicach widoczne są oznaki oporu, plakaty i instrukcje, jak bronić się przed federalnymi agentami. Mimo że masowe deportacje nie zostały przeprowadzone na skalę, jakiej się obawiano, działania I C E budzą kontrowersje. Badania pokazują, że sześćdziesiąt pięć procent Amerykanów popiera deportację imigrantów skazanych za przestępstwa z użyciem przemocy. Jednak wielu imigrantów, a także lokalni liderzy nadal walczy o prawa społeczności, apelując o wsparcie dla osób, które mieszkają w U S A od lat. Lokalne i stanowe władze w Chicago wzmacniają przepisy chroniące status miasta sanktuarium, mimo że administracja Trumpa grozi ściganiem urzędników, którzy utrudniają działania federalne. Konflikt między polityką federalną a lokalnymi inicjatywami wciąż się zaostrza, a obawy społeczności imigrantów pozostają wysokie. Wysyła czterystu żołnierzy z Teksasu na południową granicę. Informacja ta pojawiła się po potwierdzeniu przez I C E, że wczoraj w północnym Teksasie aresztowano blisko dziewięćdziesięciu nielegalnych imigrantów. Według I C E operacje miały miejsce w miastach takich jak Dallas, Fort Worth, Arlington, Irving, Garland oraz w hrabstwie Collin. Łącznie zatrzymano osiemdziesiąt cztery osoby, które I C E uznało za przestępców, choć nie podano szczegółów dotyczących zarzucanych im przestępstw.
W skali całego kraju w niedzielę I C E zatrzymało prawie tysiąc osób podejrzanych lub skazanych za inne przestępstwa. W Denver podczas nalotu w nocnym klubie aresztowano pięćdziesiąt nielegalnych imigrantów, w tym osoby zajmujące się handlem narkotykami i członków gangów. Równocześnie prezydent Trump i jego administracja podkreślają, że działania skupiają się na zatrzymywaniu przestępców stanowiących zagrożenie dla bezpieczeństwa publicznego i narodowego. W odpowiedzi na sytuację na granicy gubernator Teksasu Greg Abbott wysłał w poniedziałek dodatkowych czterysta żołnierzy z baz wojskowych w Fort Worth i Houston. Sekretarz obrony Pete Hegseth, który objął swoje stanowisko w poniedziałek, oświadczył, że walka z nielegalną imigracją jest jednym z priorytetów. Podkreślił, że ochrona granic U S A jest kluczowym zadaniem Departamentu Obrony. Według danych podanych przez funkcjonariuszy D P S, nielegalne przekroczenia granicy w Teksasie spadły o prawie dziewięćdziesiąt procent w porównaniu z tym samym okresem w ubiegłym roku. To kolejne spojrzenie na Biały Dom. Urzędnicy administracji prezydenta Trumpa, w tym Tom Homan oraz pełniący obowiązki zastępcy prokuratora generalnego, odwiedzili Chicago w niedzielę, aby być świadkami rozpoczęcia wzmożonych działań egzekwujących prawo imigracyjne. Urząd Imigracyjny i Celny poinformował, że w niedzielę dokonano dziewięćset pięćdziesiąt sześć aresztowań na terenie całego kraju. W międzyczasie naloty imigracyjne miały również miejsce w Georgii. Federalni urzędnicy potwierdzili zatrzymania w Atlancie, Cartersville i Savannah, choć nie podano liczby zatrzymanych. W Atlancie Biuro Terenowe D E opublikowało zdjęcia, na których wspierało agentów I C E. Podobnie postąpiło Biuro Bezpieczeństwa Wewnętrznego w Atlancie, pokazując zdjęcie osoby zatrzymanej na lotnisku Hartsfield-Jackson. Rzecznik I C E stwierdził, że naloty w Atlancie mają na celu zachowanie bezpieczeństwa publicznego i narodowego, eliminując potencjalnie niebezpiecznych kryminalnych imigrantów z naszych społeczności. Podobne akcje odbywają się w całym kraju w ramach działań prezydenta Trumpa wymierzonych w nielegalną imigrację. W niedzielę I C E poinformowało o niemal tysiącu aresztowań w całym kraju. Niektórzy demokraci krytykują te działania, twierdząc, że są one wymierzone nie tylko w przestępców i członków gangów, ale także w osoby przestrzegające prawa, posiadające pracę i rodziny. W informacji z Białego Domu podano, że jedną z zatrzymanych osób był obywatel Hondurasu z Atlanty, który został skazany za jazdę pod wpływem alkoholu, a także miał zarzuty napaści i posiadania broni.
Prezydent Trump kontynuuje wprowadzanie szeroko zakrojonych zmian w polityce imigracyjnej, w tym ograniczenia wiz, cła i inne środki. Nowością są również informacje, że Kolumbia zaczęła akceptować loty z deportowanymi migrantami z U S A, po tym jak prezydent Trump zagroził nałożeniem wysokich ceł na import i innymi sankcjami. Dziś o godzinie dziesiątej czasu wschodniego oczekiwane jest przemówienie prezydenta Trumpa podczas briefingu na zjeździe G O P w klubie golfowym Trump National Doral w Miami na Florydzie. Możliwe, że poruszy także te tematy.